Cześć, nazywam się Daniel Lubowiecki, ten podcast to Strzelczyk i Lubowiecki Prawo Nieruchomości. Dziś z panem profesorem Ryszardem Strzelczykiem porozmawiamy o tym, jak wygląda zawieranie umowy w formie aktu notarialnego. No bo przecież nawet wizyta u notariusza i podpisanie jakiejś umowy w obecności notariusza nie musi się wiązać z tym, że zawarliśmy umowę w formie aktu notarialnego. No bo to może być forma pisemna z podpisem poświadczonym notarialnie, prawda? Odpowiemy też na wiele takich wątpliwości, które do mnie i do pana profesora trafiają, jak chociażby, czy notariusz może w ogóle odmówić sporządzenia aktu notarialnego i w jakich okolicznościach, a jeżeli uznamy, że odmówi nam bezzasadnie, to jak możemy tutaj działać, jak możemy interweniować. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, panie doktorze. Witam państwa.
Sponsorami odcinka są Lubowiecki Nieruchomości, eksperci w sprzedaży mieszkań, domów i działek na Mazurach. Grupa THTG to grupa firm technologicznych oferujących systemy ERP dla deweloperów, automatykę budowlaną oraz usługi fintech dla rynku nieruchomości i motoryzacji.
No, pytanie dotyczy tematu tak bardzo obszernego, ale <clears throat> żeby tak trochę mądrzej rozpocząć, to czynności prawne, one mogą być dokonane w różnej formie. Czynność prawną można zawrzeć w formie pisemnej. Kupujemy samochód, każdy z państwa wie, kupujemy samochód, to robimy to w formie pisemnej. Ale przecież jak kupujemy gazetę, to też zawieramy umowę sprzedaży, a robimy to w formie ustnej. Czyli może być forma ustna, może być forma pisemna. Czasami jest forma pisemna z podpisem notarialnie poświadczonym, czyli spisujemy i podpisujemy, ale notariusz poświadcza, że to strony, czyli my, ja i mój kontrahent podpisaliśmy się na tej umowie. To jest umowa pisemna z podpisami notarialnie poświadczonymi.
To jest bardzo ważne, żebyśmy to troszkę rozwinęli i wytłumaczyli naszym słuchaczom, tak, że taka umowa pisemna z podpisem notarialnie poświadczonym nie daje takich samych gwarancji bezpieczeństwa jak umowa w formie aktu notarialnego. Tutaj notariusz już nie bada tej treści umowy, już tutaj nie mamy właśnie tego kompetentnego prawnika, który ocenia, czy wszystkie zapisy są prawidłowe, prawda? Ten notariusz tylko stwierdza, że te konkretne osoby były w kancelarii, podpisały akt.
Tak, to prawda, bo w sytuacji, w której notariusz poświadcza tylko podpisy, no to on nie bierze odpowiedzialności za treść tego, co tam jest w środku. Ta czynność dotyczy tylko potwierdzenia, że ta osoba, która podpisała tę umowę, no to rzeczywiście stawiła się u niego przed nim i ją przed nim podpisała, czyli on potwierdza autentyczność podpisu.
tej osoby czy tych osób. Natomiast już nie odnosi się do tego, co jest tam, w tej umowie. Natomiast w sytuacji, w której notariusz sporządza umowę w formie aktu notarialnego, no to on przygotowuje ten akt notarialny. On oczywiście odbiera oświadczenia od stron, on odbiera też zapewnienia, on weryfikuje dokumenty, które są okazywane, czy też załączane.
I bierze też odpowiedzialność za to wszystko.
Tak, ale on wtedy odpowiada całym swoim majątkiem. Dlatego notariusze tacy są czujni jak wiewiórki, no bo notariusz odpowiada całym majątkiem swoim za poprawność tej czynności, za poprawność tego aktu notarialnego. Dlatego notariusz pyta się strony, strona coś oświadcza i notariusz wpisuje do aktu notarialnego, że sprzedający oświadcza, że jest właścicielem takiej to a takiej nieruchomości, prawda? Ale na potwierdzenie czego załącza na przykład odpis księgi wieczystej. Albo oświadcza, że jest rozwiedziony, na potwierdzenie czego okazuje akt rozwodowy, prawda? Czyli notariusz jeszcze weryfikuje te oświadczenia. Natomiast w przypadku, w którym notariusz tylko poświadcza podpis, no to on już wówczas nie weryfikuje treści tego dokumentu, aczkolwiek nie jest to też do końca prawda, bo jeżeli do mnie jako do notariusza przyszłoby dwóch dżentelmenów z umową, a ta umowa to byłby na przykład kontrakt na przeprowadzenie jakiegoś zamachu zbrojnego, prawda, albo na jakiegoś aktu terrorystycznego, prawda, jeden zleca drugiemu, a drugi się podejmuje jakiegoś aktu terrorystycznego i oni proszą, żebym ja poświadczył tylko ich podpisy, bo oni się umówili, prawda, na $1 000 000 wynagrodzenia, no to ja mimo tego, że poświadczam tylko podpis, to bym się jednak nie, to bym odmówił złożenia, poświadczenia tego podpisu.
No właśnie, tu kolejne pytanie, które się nasuwa. W jakich właśnie sytuacjach jeszcze notariusz może odmówić sporządzenia aktu notarialnego, czy tak jak pan profesor powiedział, no, podpisu notarialnego poświadczonego?
No to jest temat rzeka. Generalnie przepis mówi, że notariusz ma nawet obowiązek, nie tylko prawo, ale obowiązek odmówić dokonania czynności prawnej, jeżeli ta czynność byłaby sprzeczna z prawem.
Tak.
Prawda? Nasuwa się pytanie <clears throat> i w prawie notariacie tam z 1933 roku i z 89 no były takie klauzule, że również <clears throat> notariusz tam miał badać zasady, czy ta czynność nie jest sprzeczna nie tylko z prawem, ale również z zasadami tam współżycia społecznego, na przykład w PRL.
Mhm.
Ale w tej chwili wątpliwe jest, no nie jest do końca rozstrzygnięte, jak daleko notariusz ma analizować, czy ta czynność jest zgodna, czy sprzeczna z zasadami współżycia społecznego, zwłaszcza że te zasady współżycia społecznego są takie niedookreślone.
Mhm.
No ale na przykład w moim przekonaniu, to już moje osobiste zdanie, jeżeli jest sytuacja taka, że <clears throat> starsza osoba zaciąga pożyczkę w lombardzie i zabezpieczeniem spłaty tych 20 tysięcy, bo ta starsza osoba, starsza pani potrzebuje 20 tysięcy złotych na jakąś tam operację i zabezpieczeniem spłaty jest przewłaszczenie na zabezpieczenie, prawda, czyli przeniesienie własności nieruchomości, no to ja uważam, że taka czynność jest sprzeczna z zasadami współżycia społecznego, chociaż trzeba powiedzieć, że po zmianach w kodeksie cywilnych, tam jednych z ostatnich, no taka czynność na szczęście teraz będzie również sprzeczna z prawem, czyli no nie będzie możliwa do przeprowadzenia.
Mhm. Mhm.
Ale przez wiele, wiele lat było tak, że lombardy przenosiły na siebie własność jako zabezpieczenie, prawda, czyli ktoś nabywał, zaciągał 50 tysięcy złotych pożyczki, a przynosił na właściciela lombardu jako zabezpieczenie mieszkanie o wartości 500 tysięcy złotych.
Mhm. Tak. Ja bym, panie profesorze, chciał tylko dodać, że jak nasi słuchacze nas słuchają, no to ta sprawa jest taka zero-jedynkowa. Notariusz siada i mówi, czy dana czynność jest sprzeczna z prawem albo nie jest sprzeczna z prawem. To w teorii to jest wszystko bardzo łatwe. Ale jest wiele takich przepisów, co do których od lat jest spór w doktrynie, sądy wypowiadają się na różny sposób i ten notariusz nie zawsze ma pewność tak naprawdę, czy dana czynność jest sprzeczna z prawem, czy nie jest sprzeczna z prawem. I jako taki przykład mogę podać, bo wiem, że tutaj notariusze, niektórzy obawiają się dokonywać takich czynności, a mianowicie jeżeli na przykład klient nabył nieruchomość rolną powierzchni 3000 m2 lub większą, następnie dokonał podziału takiej działki na dwie, czyli teraz ma dwie działki po 1500 metrów, to czy może taką sprzedać nieruchomość, czy nie może? No i teraz jedni notariusze powiedzą, że oczywiście, że nie może, bo byłoby to ewidentne obejście prawa, bo przecież ten człowiek zobowiązał się, że będzie na tej działce przez 5 lat prowadził gospodarstwo rolne, a inni notariusze powiedzą, że taka transakcja jest w ogóle wyłączona spod ustawy o kształtowaniu ustroju rolnego, bo nie ma 3000 metrów i jak najbardziej jest to dopuszczalne. Czyli ja tu tylko sygnalizuję, że to tak bardzo łatwo brzmi, że notariusz siada i mówi zgodne albo niezgodne, sprzeczne z przepisami prawa, czy zgodne z przepisami prawa, ale w praktyce te stany prawne są na tyle złożone, że na notariuszu naprawdę ciąży duży taki problem jakby rozstrzygania i podejmowania się interpretacji tych przepisów, prawda?
No i spore ryzyko.
I spore ryzyko. No bo teraz jeżeli na przykład taką transakcję przeprowadzi notariusz, prawda?
A referendarz wskaże, że jednak no było to odmówi wpisu i co wtedy?
No tak, odmówi wpisu.
Akt notarialny jest nieważny.
No to wtedy awantura i ten klient nie wraca do sądu wieczystoksięgowego,
Tak. Co pan zrobił, panie notariuszu? No.
tylko idzie do notariusza i tam się awanturuje.
No więc właśnie, czy w takich przypadkach, kiedy ten notariusz ma poważne wątpliwości, pana zdaniem może odmówić dokonania takiej czynności, czy nie?
No w moim przekonaniu może i nawet powinien zadbać też i o swój interes. Jeżeli ma wątpliwość, to nie powinien takiego aktu, sporządzać. A przepisy rzeczywiście są czasami bardzo niejednoznaczne. No, na przykład nie ma pierwokupu ustawowego, jeżeli sprzedajesz nieruchomość niezabudowaną. Przepraszam, jeżeli sprzedajesz nieruchomość zabudowaną, to nie ma pierwokupu, a jak nieruchomość niezabudowaną, to jest pierwokup, prawda? A tu jest, nieruchomość jest zabudowana parkingiem. No i teraz pytanie, czy nieruchomość, która jest zabudowana parkingiem, to się traktuje, że ona jest zabudowana, czy to, żeby mówić o nieruchomości zabudowanej, no to już by trzeba było mówić o jakichś fundamentach i jakimś budynku.
No właśnie.
Prawda? Taką kiedyś kojarzę taką sytuację, że była zabudowana budynkiem, który, no tam fundamenty i kawałek, jakaś taka ruinka, prawda? Który tam do wyburzenia. No i to czy to jest nieruchomość zabudowana, czy niezabudowana?
Tak, albo mieliśmy rozpoczętą budowę 10 lat temu, pozwolenie na budowę wygasło, budowa się nie toczy.
A piorun wie. Tak, no więc w takiej sytuacji notariusz powinien chyba odmówić dokonania i teraz ktoś, kto jest jakiś może bardziej przebojowy notariusz, bo tutaj strona ma prawo wybrać sobie notariusza, prawda? No nie musi, jeżeli ten notariusz mówi, że on ma wątpliwości, to oczywiście, bo tego to się też należy naszym słuchaczom wyjaśnienie, że jeżeli notariusz odmawia dokonania czynności, a państwo uważają, że powinien sporządzić, no to można to zaskarżyć, tę odmowę do sądu okręgowego, no i wówczas sąd okręgowy rozstrzygnie i ewentualnie nakaże sporządzenie dokonanie tej czynności.
Ja bym tylko przestrzegał przed takim spacerowaniem po notariuszach. Jeżeli jeden notariusz powie, że nie może dokonać tej czynności, bo ona jest niezgodna z prawem, drugi notariusz to samo potwierdzi, trzeci, to żeby też nasi słuchacze nie zrobili tak, że obejdą wszystkich notariuszy w Warszawie, bo może któryś się nie dopatrzy i się zgodzi, no bo to przecież wystawianie się na problemy.
No, wystawianie się na ryzyko, tylko że to jest trochę przerzucenie tego ryzyka na notariusza, prawda? Bo jeżeli notariusz sporządzi tę czynność, a później okaże się, że ja sprzedałem, prawda, zabrałem kasę, wyjechałem za granicę, no to tak trochę może...
No ale dla stron też są to przecież ryzyka. Czasem odkręcenie tej transakcji jest już niemożliwe ze względu na to, że tych środków stron dawno nie mają, tak?
Ale jak ktoś sprzedał nieruchomość, zabrał pieniądze i wyjechał za granicę i zmarł zresztą po drodze, to dla niego to nie jest problem.
No. Ale dla drugiej strony robi się problem.
Dla drugiej strony, no ale, no tak, ale tym wędrującym po notariuszach może być ten sprzedający na przykład.
Kupujący też.
No, kupujący też, tylko że dla kupującego większe ryzyko jest.
No.
Bo akt notarialny nie może być nieważny, może być nieważna czynność, prawda? Może być nieważna czynność objęta tym aktem notarialnym.
Tak.
No ale jeżeli sąd stwierdzi nieważność tej czynności, no to dla kupującego to jest ogromny, ogromny problem.
Nie ma ani pieniędzy, ani własności.
Nie ma tak, nie ma ani pieniędzy, ani własności, prawda? A jak, tak jak powiedziałem w przykładzie, sprzedający zmarł, no to kłopot jest jeszcze podwójny.
No więc właśnie, więc tutaj trzeba rozgraniczyć takie dwa stany faktyczne, gdzie notariusz mówi, proszę państwa, ja nie mogę zgodzić się na tą czynność prawną, bo ona jest sprzeczna z prawem i tu zalecam ogromną ostrożność. Na czym innym jest jak po prostu po ludzku, no to też są różni notariusze, różne sytuacje, notariusz się po prostu gdzieś tam nie potrafi dogadać z tym klientem i po prostu, nie wiem, po złości odmówi sporządzenia aktu, no to wtedy, tak jak pan powiedział, są jeszcze mechanizmy, żeby zaskarżyć to po prostu, tak?
Tak, ale ja się z tymi zaskarżeniami bardzo rzadko spotykałem, bo to jest czasochłonne, sądy długo, długo procedują i w sumie,
Ale z perspektywy tych stron to nie ma wielkiego sensu upierać się, żeby to ten notariusz dokonał, jeżeli tych notariuszy do wyboru jest wielu, nie?
no tak, w ostateczności notariusz przecież jak już nawet mu sąd nakaże sporządzenie tego aktu, to on może odmówić sporządzenia tego aktu z innych też i względów. No może mu na przykład, może być tak się nieszczęśliwie złożyć, że osoba sprzedająca ma dowód osobisty, prawda, w którym jest niepodobna do siebie na przykład. A jeżeli notariusz ma wątpliwości co do tożsamości danej osoby, to też może być.
Z tymi odmowami często z mojej praktyki wynika, że dochodzi w takich sytuacjach, kiedy mamy do czynienia z aktem poza kancelarią, prawda? Czyli właśnie wzywamy notariusza, żeby do jakiejś babci przyszedł i zrobił na przykład pełnomocnictwo do sprzedaży jakiejś nieruchomości. Tutaj często te takie punkty zapalne są, nie? Bo...
No to z kilku względów. Po pierwsze, no, notariusze nie bardzo chcą takie czynności wyjazdowe, no bo to czynność wyjazdowa do babci, prawda, no to tam.
Ale powiedzmy, że w ogóle jest taka możliwość.
Ale jest taka możliwość, tak, bo generalnie zasada, z prawa o notariacie wynika zasada, że czynności powinny być dokonane w kancelarii notarialnej. No ale czasami nie jest to możliwe, bo ktoś w szpitalu leży na przykład, albo jest chory z balkonikiem, no nie przyjdzie do kancelarii notarialnej. Wtedy notariusz ma prawo pojechać do takiej osoby, albo na przykład ktoś przebywa w zakładzie karnym. No to wtedy notariusz ma prawo pojechać i dokonać tak zwanego aktu wyjazdowego. No ale to w takich, jeżeli z okoliczności wynika, że taka konieczność, bo zasadą jest, że czynności powinny być sporządzane w kancelarii notarialnej, a notariusz, który sobie jeździ po klientach, bo tak klientom jest wygodniej, a on no, chce zarobić, no to naraża się na postępowanie dyscyplinarne, może być ukarany dyscyplinarnie.
Cześć, jeśli podoba Ci się ten film, to zasubskrybuj nasz kanał i daj łapkę w górę. Miłego oglądania. A czy w Pana praktyce zdarzyło się, że Pan musiał odmówić aktu notarialnego ze względu na to, że widział Pan, że ta strona, która u notariusza jest, nie ma żadnej świadomości tak naprawdę tego, co ma za chwilę podpisać?
No to się bardzo często, bardzo często zdarzało. No ja tak dla wyjaśnienia tutaj
Mhm.
słuchaczom, ja już od wielu, wielu lat nie jestem notariuszem, prowadzę kancelarię prawną, w sądach występuję.
Mhm.
Natomiast no, zdarzało mi się, że ktoś tam dzwonił, że babcia leży w szpitalu i całkowicie świadoma, no ale unieruchomiona i prosi o sporządzenie testamentu.
Mhm.
No ja do tego szpitala jechałem, a babcia no oczy w słup i niekomunikatywna w ogóle, albo ledwie, ledwie. No w związku z tym w takiej sytuacji no, trzeba odmówić dokonania tej czynności, bo nie ma kontaktu z tą osobą.
Mhm.
No, ona nie jest w stanie złożyć jakiegoś rozrządzenia na wypadek śmierci takiego no, w stanie świadomości.
Mhm. No dobrze, a pytanie, czy no zdarzały się różne sytuacje, na przykład przyjeżdżają strony na akt notarialny, no i ktoś jechał z daleka, z drugiego końca Polski i zapomniał dowodu osobistego. Jakie mamy możliwości? Dzisiaj mamy mObywatel. Możemy skorzystać z mObywatela?
Nie ma żadnego przepisu, który mówi o tym, w jaki sposób notariusz potwierdza tożsamość.
Mhm.
Notariusz ma potwierdzić tożsamość ponad wszelką wątpliwość.
Mhm.
Ja pamiętam, kiedyś było takie postępowanie przeciwko notariuszowi, który, czy notariusz, bo to pani była, kobieta, sporządziła akt notarialny i udokumentowała prawem jazdy tożsamość.
Mhm.
No i wygrała sprawę. Więc no, krótko mówiąc, na notariuszu ciąży obowiązek sprawdzenia tożsamości.
Mhm.
Jeżeli notariusz na przykład zna daną osobę, no bo przyszedł sąsiad, którego on zna tam od 20 lat, do kancelarii notarialnej i nie wziął ze sobą dowodu osobistego, to notariusz ma prawo w akcie notarialnym napisać, że stawił się Jan Kowalski, znany mi osobiście.
No właśnie chciałem powiedzieć, że takie akty też się spotyka, prawda?
Takie akty tak.
Czyli no tylko wiadomo, wtedy notariusz bierze znowu na siebie tą odpowiedzialność, prawda, że faktycznie ta osoba to jest Jan, prawda, a nie brat bliźniak <laughs> Jana.
Że ta osoba tak. Tak. Tak jest, tak.
No tak, no ale czyli może to być dowód osobisty, może to być mObywatel i to raczej się praktykuje, ale w jakichś szczególnych takich sytuacjach no nie ma przykazu, że to zawsze, a to może być paszport przecież, to jest tak.
Paszport może być, tak, to jest dobre. No to jest w paszporcie, paszport jest trochę gorszy, bo w paszporcie nie ma imion rodziców, z tego co tam pamiętam.
Mhm. Mhm.
Nie ma imion rodziców i to jest na pewno utrudnienie, przynajmniej kiedyś było.
Mhm.
No ale paszport oczywiście potwierdza tożsamość jak najbardziej.
Mhm. Czasami ludzie zastanawiają się, po co ten notariusz na końcu pisze, że akt został odczytany, przyjęty i podpisany.
No, bo to jest takie zapewnienie, udokumentowanie tego, że ten akt został odczytany, bo notariusz ma obowiązek odczytania tego aktu. To znaczy,
Nie może położyć dokumentów, proszę, podpiszcie.
tak, nie może podsunąć do podpisu.
Mhm.
Ten akt musi być odczytany. Może go odczytać notariusz osobiście, może go odczytać inna osoba, nawet sprzedający bądź kupujący, ale w obecności notariusza.
Ale w obecności notariusza.
No, może się tak zdarzyć, że notariusz ma chrypę i nie może czytać, no to nie będzie dukał, bo nie może mówić. W związku z tym ktoś inny, asystent notariusza może odczytać, czy nawet strona, ale notariusz musi być obecny.
Mhm.
I dlatego tam na końcu jest, że akt ten został odczytany, przyjęty, to znaczy zaakceptowany przez biorących udział w tym akcie, no i podpisany.
Mhm. Mhm.
I to jest tak ważne stwierdzenie, że nawet już jako humoreska dla naszych widzów, może taka ciekawostka, że czasami jak ci aplikanci przystępują do egzaminu końcowego na tego notarialnego, to ja spotykałem się z takimi sytuacjami, że rozpoczynają ten egzamin, czyli egzamin polega na napisaniu aktu notarialnego od słów akt ten został odczytany, przyjęty i podpisany, czyli i na egzaminach, i na kolokwiach rozpoczynają to od tego końcowego zdania, żeby później nie zapomnieć, prawda, bo kończą ten akt już pod koniec czasu i czas nagli, więc boją się, że obleją egzamin.
Mhm. Żeby nie zapomnieć. Czyli to są pierwsze słowa, tak?
To są pierwsze słowa, tak?
<laughs> W takim akcie.
Pierwsze słowa.
Okej, dobrze. Panie profesorze, jeszcze jedna rzecz, którą wyjaśnimy może, bo czasami też zdarzały się takie sytuacje, że klienci wychodzą od notariusza, patrzą, mówią, kurczę, co ten notariusz mi dał? Przecież to nie jest ten dokument, pod którym ja się podpisywałem. Tutaj nie ma naszych podpisów. I wracają oburzeni do notariusza. Czy może tak się zdarzyć, czy nie może?
No, tak się może zdarzyć i tak się zdarza, bo rzecz polega na tym, że ten akt notarialny, oryginał tego aktu, który państwo podpisują, to on zostaje w kancelarii notarialnej.
Tak się zdarza. <laughs>
Notariusz przechowuje go przez 10 lat. Przy okazji powiem, że na tym akcie notarialnym tam nie ma żadnych pieczęci, tam są tylko podpisy stron i na końcu podpis notariusza, prawda?
Notariusz. Mhm.
Jak notariusz Jan Kowalski, to na końcu jest, nazywa to na końcu jest Jan Kowalski, kreseczka, notariusz. I to jest oryginał tego aktu. I ten akt zostaje w kancelarii, a po 10 latach jest przekazywany do sądu rejonowego, który prowadzi do archiwum.
Tak, czyli żadna ze stron z tym aktem, który podpisał, nie wychodzi z kancelarii.
Nie wychodzi. Notariusz ma obowiązek przechowywania tego aktu u siebie w kancelarii, nawet nie może go wydać poza kancelarię. Nawet jak są jakieś czynności dokonywane na tym, przez grafologa na przykład, to one też raczej są wykonywane w kancelarii. Natomiast to, co państwo otrzymują od notariusza, to są wypisy aktów notarialnych. To jest wypis, to jest powtórzenie dokładnej treści tego aktu i na końcu jest adnotacja, że na oryginale tego aktu są właściwe podpisy stron i notariusza, czyli państwa, a na końcu i na końcu jest pieczęć i podpis już notariusza, który wydał ten wypis.
Wypis.
Tak.
No dobrze, panie profesorze, to myślę, że wiele wyjaśniliśmy, wiele mitów obaliliśmy. Jeżeli będą jakieś pytania, to oczywiście zapraszam do komentowania. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję państwu.